Widz, zostawia łapkę w dół. Lutel. Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze Diplomacy is Not an Option. W tym materiale postaram się zbudować zamek, który będzie musiał obronić wszystkie najtrudniejsze i największe ataki, jakie są dostępne w tej grze. A dokładniej w trybie Sandbox, gdzie sami możemy decydować, kto nas atakuje i kiedy. Można wysłać za jednym zamachem aż 25 tysięcy wrogich jednostek. Tak szczerze, to najważniejsze pytanie brzmi, czy mój komputer to wytrzyma? Przekonamy się w tym filmie. Dobra, to co tu właściwie będzie się działo? Po pierwsze, zostawicie łapkę w górę. Po drugie, napiszecie w komentarzu, jak to źle być zmuszanym do zostawiania łapek w górę. Po trzecie, moim zadaniem będzie zbudowanie najlepszego zamku w ciągu 2 godzin. Po tym czasie nie mogę już nic dobudowywać. Będę mógł jedynie poruszać się jednostkami, które do tej pory zdążyłem zrekrutować. Głównym celem będzie odparcie 4 największych ataków, jakie można wysłać na swój własny zamek w trybie sandboxa. 25 tysięcy wieśniaków, rycerzy, nieumarłych i olbrzymów. O ile oczywiście mój zamek wytrzyma każdy kolejny atak. Bo oczywiście między tymi falami nie będę mógł nic odbudowywać. Samo budowanie zamku też do łatwych nie będzie należeć, bo zagram na mapie, na której roi się od wrogich żołnierzy, czekających, by utrudnić mi życie i zabić kilku wieśniaków. Zrozumieliście wszystko, czy powtórzyć od punktu pierwszego? No dobra, przejdźmy do gry. Tak jak mówiłem, wszystko możliwe jest dzięki trybowi Sandbox. Żeby troszeczkę ułatwić zadanie, dałem sobie na start 40 łuczników konnych. Widzicie, to prawie jak twierdza Krzyżowiec. Spokojnie, utrudnić też musiałem, bo zaczynałem z zerową ilością jakichkolwiek surowców. Moi poddani nie będą mieli nawet jedzenia. Ogólnie to chciałem mieć jednego wieśniaka na start, ale za każdym razem poprawiało mi na dwóch. Najwyraźniej musi być para, żeby tu się ich więcej namnożyło. Normalnie jak Adam i Ewa. Gdy wszystko było gotowe, wystarczyło poczekać, aż poziom się załaduje. Tak prezentowała się moja banda łuczników konnych. Miałem nawet na start trochę magazynów i spichlerzy, chociaż tak jak mówiłem, zaczynałem bez żadnego jedzenia. Szybko wysłałem łuczników konnych do sprawdzenia okolicznych terenów. Musiałem znaleźć jakieś surowce, bo inaczej nie byłem w stanie niczego zbudować. O ile z namiotów dostawałem kryształy, za które mogłem korzystać ze specjalnych umiejętności, tak w tym momencie bardziej potrzebowałem drewna i jedzenia. W końcu znalazłem wozy z surowcami, ale wpierw musiałem pozbyć się tych uzbrojonych strażników. Gdy już nie było żadnego zagrożenia, szybko podjechałem żołnierzami i zdobyłem pierwsze surowce, dzięki którym mogłem rozbudować całą bazę. W sumie można było usunąć kilka początkowych budynków i odzyskać surowce, o czym nie pomyślałem, ale teraz nie było to już potrzebne. Gdy zaczął się kolejny dzień i przyszli nowi pracownicy, mogłem rozpocząć budowę, pilnując przy okazji, żeby nie stracić moich łuczników konnych. Na szczęście zaczynałem przy wodzie, więc miałem tu pełno miejsca na budowę chat rybackich. Przynajmniej ludzie mieli co jeść. Oczywiście dalej czyściłem mapę z wrogów, żeby zdobyć szybko jeszcze więcej surowców. W ten sposób mogłem więcej zrobić w tym ograniczonym czasie.
Bo jednak ścinanie drzew trochę zajmuje. Więc już lepiej było biegać po mapie i strzelać. A tam, gdzie udało mi się pozbyć wrogów, mogłem stawiać pierwsze kamieniołomy. Jeszcze dorobiłem kilka dodatkowych chat budowniczych, żeby szybciej wszystko budować. I postawiłem koszary, chociaż jeszcze nie było sensu robić żołnierzy. Obecnie moja armia łuczników konnych w zupełności wystarczała, aby skutecznie czyścić mapę. W końcu przypomniałem sobie, że są w tej grze badania, więc zabrałem się za zwiększanie prędkości moich pracowników. Tu nie można marnować czasu, więc trzeba szybko się ruszać. Ulepszenie siedziby do drugiego poziomu nie było problemem, jednak teraz potrzebowałem znacznie więcej surowców. Dlatego postawiłem targowisko, żeby zacząć handlować. Pamiętacie jeszcze moich łuczników? Wciąż walczyli z wrogami, nawet większymi od siebie. Potrzebowałem zdecydowanie więcej magazynów, bo pracownicy musieli znosić surowce daleko od miejsc pracy, marnując tylko czas. Zawsze mogłem je też ulepszyć. A co do handlu, w pierwszej kolejności sprzedałem trochę drewna, żeby zacząć zarabiać złoto potrzebne do ulepszenia siedziby. Niestety podczas jednego z wypadów straciłem łucznika konnego. Kolega trochę się zmęczył. Żeby upewnić się, że ludziom nie zabraknie jedzenia podczas wielkiego oblężenia, zacząłem stawiać farmy. Zrobiłem im nawet szpital na wypadek jakiejś większej zarazy. Po 45 minutach rozwijania bazy uznałem, że to odpowiedni moment, by zacząć stawiać pierwsze mury i bramy. Przy okazji dalej czyszcząc mapy łucznikami konnymi, uważając, żeby nic im się nie stało. Zawsze można było uciec, by powybijać niedobitki w bezpiecznym miejscu. Pierwsze mury już pięły się do góry. Gdzie tylko mogłem, zapychałem dziury fortyfikacjami, żeby skutecznie się bronić. Co chwilę musiałem też stawiać kolejne domy, bo brakowało mi już rąk do pracy. Zacząłem też ulepszanie siedziby do ostatniego poziomu. Zrobiłem nawet więcej łuczników konnych, żeby szybciej czyścić mapę. Co robiło się coraz trudniejsze, bo spotykałem większe obozy wrogów, które miały nawet katapulty. Postawiłem też duży obelisk pozwalający na korzystanie ze specjalnych zdolności. I tak zleciała pierwsza godzina gry, więc byłem już w połowie drogi do rozpoczęcia wielkiego oblężenia. Dość istotne było postawienie uniwersytetu. Dzięki niemu odblokowałem całkiem nowe drzewko badań, gdzie mogłem wybadać wrzący olej automatycznie lejący się z murów. Zacząłem też robić kuszników, którzy mieli bronić wszystkich murów. Miałem już nawet trebusze na wieżach, które patrzyły się w złym kierunku i obawiałem się jakiejś zdrady. Po godzinie i 15 minutach zrobiłem sobie kilkuminutową przerwę, więc nie zdziwcie się, że ten licznik u góry przekroczy trochę ustalony czas. Nie oszukiwałem. To były niecałe 4 minuty. Wiecie, przerwa na siku i te sprawy. Z racji, że coraz więcej terenów było wolnych od wrogów, budowałem kolejne warstwy murów, żeby moi żołnierze mogli w razie czego powoli się wycofywać. Moja armia kuszników i balic mocno się powiększała. Nadszedł w końcu moment, by za murami ustawić szereg wież, aby wrogowie tak łatwo się nie przedarli. Niestety w jednym miejscu wroga katapulta strzelała bezczelnie przez górę i niszczyła moje mury, więc trzeba było jakoś temu zaradzić. Te wredne katapulty miały na sumieniu moich mieszkańców. W końcu zacząłem obsadzać mury i wieże, bo atakowanie katapulty zezłościło pobliskich wrogów. Jednak, między innymi dzięki temu trebuszowi, udało się rozwiązać ten problem. Czas się kończył, więc wypadało poustawiać żołnierzy na murach. I gdzie się dało, robiłem podwójne, a nawet potrójne warstwy murów. W końcu dobiłem do 2 godzin, ale jak mówiłem, dodałem sobie niecałe 4 minuty z racji przerwy. Więc dodatkowy czas poświęciłem na szybkie zbudowanie brakujących wież. Teraz pozostało pytanie, czy to, co zbudowałem, wystarczy, aby odeprzeć wszystkie ataki. Co szybciej zabije tych mieszkańców?
Wrogowie czy jednak zaraza? Przyszedł czas, aby się o tym ostatecznie przekonać. Oczywiście dałem sobie chwilę na rozstawienie żołnierzy, których do tej pory nie udało mi się nigdzie wcisnąć. Niektórzy to aż palili się do wejścia na mury. Musiałem mieć pewność, że każda strona jest dobrze broniona. I przyznaję bez bicia, że dorobiłem jeszcze pułapki w postaci wybuchających beczek przy każdym fragmencie muru. Chciałem to zrobić wcześniej, ale zapomniałem. Doceńcie, że się do tego przyznaję. To była dosłownie jedna linia z każdej strony, aby w ogóle zobaczyć, jak to będzie działać. No dobra, w jednym miejscu zrobiłem dwie warstwy. Musicie się tak wszystkiego czepiać? Moi biedni budowniczowie dostawali jeszcze od tych katapult na mapie, bo musieli biegać naokoło, zamiast przejść przez najbliższą bramę jak ludzie. Wewnątrz zamku znalazłem jeszcze niezbudowany kawałek muru, zablokowany przez cmentarz, ale tego już nie wypadało poprawiać. W każdym razie, moi żołnierze byli już rozstawieni i gotowi do wielkiej obrony. Jako pierwsi mieli mnie zaatakować zbuntowani wieśniacy, których miało być łącznie 25 tysięcy. Od zwykłych chłopków z kosami po katapulty i olbrzymów. Tak samo wyglądające ataki miały pojawić się z kilku stron jednocześnie, zalewając całą mapę. I rzeczywiście tak się stało. Przynajmniej moje wybuchające beczki były już gotowe. Wyszedłem jeszcze łucznikami konnymi poza mury, żeby mieli jakieś zajęcie podczas tej obrony. I w końcu na horyzoncie pojawili się pierwsi wieśniacy, protestujący przed zmuszaniem do dawania łapek w górę. Od razu mocno im się oberwało i za chwilę miałem sprawdzić, jak zadziałają te wybuchające beczki. Jednak wpierw przyzwałem kilku rycerzy, żeby przyblokować tych wieśniaków, bo to bieganie gęsiego raczej pozytywnie nie wpłynie na wybuchy z beczek. Ale i tak w kilku miejscach pojedyncze jednostki się przedarły i uruchomiły beczki, które mówiąc szczerze wiele nie zrobiły. Później pojawiły się katapulty strzelające prosto w mury, które były już atakowane dość mocno przez wrogich wieśniaków. W innym miejscu wycofałem łuczników konnych za beczki, żeby tak szybko nie zginęli. A potem można było rozpocząć wielkie bombardowanie meteorami. Aż w końcu w niektórych miejscach zostało niewielu wrogów. Chociaż według minimapy do końca tych ataków było daleko. Przynajmniej ta najdłuższa strona została wybroniona i pozostało jedynie pozbyć się tych kilku balist. I dalej naparzać we wrogów meteorami. Co prawda gdzieniegdzie podchodzili pod mury, więc próbowałem się ich pozbyć też innymi umiejętnościami. Ale mimo wszystko tylko meteory są bardzo skuteczne. Z jednej strony zrobiła się wyrwa w murze i trzeba było podjąć drastyczne kroki, czyli wysłać włóczników na zewnątrz, żeby bronili tego przejścia. Trochę im pomogłem, oczyszczając tę część z wrogów, żeby mogli tam się ustawić. W innym miejscu kilku chłopów z młotami wyszło przez bramę, by bronić terenu przed wieśniakami. Natomiast tutaj moi włócznicy bawili się w Spartan, którzy mimo przewagi wrogów starali się do końca bronić dostępu do zamku. No dobra, mieli wsparcie kuszników na murach. W końcu udało się odeprzeć wszystkie ataki z tej strony, ale straciłem niestety większość włóczników. Po chwili ostatnie machiny nieprzyjaciela zostały zniszczone i pierwszy atak był oficjalnie za mną.
Niestety potraciłem trochę murów i żołnierzy. Przed kolejną falą pozbierałem jeszcze kryształy, które wypadły z ciał niektórych wrogów, żeby móc znów porzucać meteorami. Trochę żałowałem straconych włóczników, ale już nic nie mogłem na to poradzić. Teraz pozostało ich pochować. Następny atak to oczywiście królewska armia, czyli wyszkoleni i opancerzeni rycerze, których już dobrze znałem, bo roiło się ich pełno na tej mapie. Jednak tym razem mieli mnie zaatakować z pełną siłą, która mogła zniszczyć mój komputer. I znów ataki pojawiły się jednocześnie z kilku stron. Problemem oczywiście była ta dziura, która już nie miała za wielu włóczników, a ich ciała zaczęły zarażać moich mieszkańców, którzy starali się naprawić niektóre uszkodzenia, bo to była jedyna rzecz, którą mogłem robić po tych 2 godzinach. I w końcu pojawili się pierwsi wrogowie, czyli w tym wypadku rycerze, którzy wylali się szybko z jednej strony. Akurat spotkali po drodze budowniczych, którzy szli naprawić mury i tak się złożyło, że uciekając poprowadzili rycerzy prosto na wybuchające beczki. Więc nawet się przydali, mimo że nic nie zdążyli tu naprawić. Niestety mała grupa poleciała też w miejsce, gdzie miałem tylko kilku kuszników. Przyzwałem tam grupę rycerzy do pomocy, ale tak naprawdę za wiele nie zrobili, bo dość szybko zginęli. Więc wypadało powrócić do zrzucania meteorów. Chociaż robiłem to bardzo nierozważnie, bo przy okazji niszczyłem swoje mury. Zapomniałem, że te meteory działają nie tylko na wrogów, ale dalej przyjemnie się patrzyło na taką anihilację. Na szczęście z jednej strony sytuacja została opanowana. Gorzej było w tym miejscu, gdzie rycerze zniszczyli mury i zaczęli przedzierać się do środka. Początkowo w panice przyzywałem rycerzy, ale przecież miałem jeszcze drugą grupę włóczników, która niczym się nie zajmowała. Pomogłem im jeszcze trochę tym laserem, ale rycerze i tak zaczęli wlatywać do środka i niszczyć moje budynki. Ten laser w przypadku tych jednostek był już mało skuteczny. Po rycerzach przyszedł czas na piechotę i machiny oblężnicze. Z tej strony to znów włócznicy musieli robić za ostateczną obronę. Chociaż podesłałem im trochę balist do pomocy. Tu, gdzie miałem tę niewielką dziurę w murze, zaczynało robić się zbyt wielu wrogów i ostatecznie byłem zmuszony użyć meteoru, aby trochę ułatwić zadanie moim obrońcom. Niestety straciłem wszystkich włóczników i przeciwnicy podchodzili pod drugą warstwę murów, podczas gdy tutaj większość kuszników nic nie robiła. Musiałem szybko obsadzić wszystkie mury. Niestety moje dziury się powiększały i wrogowie coraz mocniej podchodzili pod mury albo wręcz wdzierali się do środka. W końcu podjąłem męską decyzję i zabrałem kuszników z tych wież, żeby mogli zacząć pomagać podczas tej obrony. W zasadzie w tym miejscu sytuacja była pod kontrolą, bo wrogowie szli gęsiego i moje jednostki strzelające bez problemu radziły sobie z kolejnymi falami. Ostatecznie zrobiliśmy tu porządek, ale straty też były ogromne. Pozostała już tylko jedna strona, gdzie dalej zrzucałem meteory. Niestety moi martwi żołnierze wrócili z zagrobu, by teraz atakować własny zamek, ale kusznicy dali sobie z nimi radę. Po chwili okazało się, że moi mieszkańcy głodują, bo produkuję za mało jedzenia. Trzeba było szybko temu zaradzić, wymieniając drewno na żywność. Gdy my się broniliśmy, handlarz latał po żarcie dla obrońców. W zasadzie teraz wystarczyło maksymalnie zwiększyć prędkość i czekać, aż moi kusznicy i balisty pozbędą się wszystkich nieprzyjaciół.
W międzyczasie biegałem jednym żołnierzem i zbierałem kryształy leżące na ziemi, żeby przy kolejnym ataku móc jeszcze postrzelać. W końcu, po kilku latach udało się odeprzeć całkowicie ten najazd. Niestety, te dwie wielkie dziury mogły być problematyczne. Musiałem porozdzielać żołnierzy, żeby bronili tych przejść jak najdłużej. W kolejnym ataku mieli pojawić się nieumarli, wśród których znajdowały się specjalne jednostki, mające bardzo dużo życia. Nie wiedząc, na co się pisze, rozpocząłem następny 25-tysięczny atak. Tym razem minimapa zrobiła się jeszcze bardziej czerwona. Po chwili pojawił się on, wielki generał potworów, który miał 6000 punktów zdrowia. I gdy już miał wlecieć i rozszarpać moich żołnierzy, skraszowało mi grę. Najwyraźniej mój komputer nie wytrzymał napięcia, ale spróbowałem wczytać i wysłać ten atak raz jeszcze. Tym razem wrogowie polecieli trochę inaczej i ten generał spotkał na swojej drodze mojego zapomnianego kusznika, który zginął na miejscu. Tyle dobrego, że te stwory nie potrafią się wspinać. W innym miejscu pojawiło się kilku generałów, którzy mieli atak obszarowy i szybko mordowali moich żołnierzy. Niestety przekonałem się, że meteory za wiele im nie robią. A oni zaczęli wchodzić w moje jednostki jak w masło. Po chwili pojawiły się jeszcze jakieś upiory. Sytuacja zrobiła się tak zła, że zacząłem wycofywać się do wewnętrznej części zamku, a nieumarłych ciągle przybywało. Ostatnie fragmenty murów były w dużym niebezpieczeństwie. Trzeba przyznać, że potwory miały ciekawe katapulty. Niestety na generałów żadna umiejętność nie działała za dobrze. Dlatego nikogo nie zdziwi, że już tego ataku nie byłem w stanie wybronić i moja siedziba w końcu padła. Ale uznałem, że spróbuję ostatni raz. Tylko tym razem usunąłem tych śmiercionośnych generałów. Zastąpiłem ich piekielnymi ogierami. Początek był przyjemniejszy, bo te upiory szybko ginęły. Co prawda katapulty dalej były problemem, ale mogłem je zniszczyć moimi meteorami. Gorzej, że zdążyły rozwalić cmentarz, więc nagle w moim zamku pojawiło się pełno umarlaków, którzy zostali niespodziewanie obudzeni. W końcu każda strona zamku została zalana przez te potwory. Znów musiałem wycofywać się za kolejne mury. Niestety wrogów cały czas przybywało. Z każdą chwilą sytuacja robiła się coraz gorsza. Mury powoli zaczynały padać pod naciskiem nieumarłych. Wielka fala przelała się po moich włościach. I ostatecznie po raz kolejny moja siedziba została zniszczona. Niestety 25 tysięcy nieumarłych to już przesada. Jak widać, jeszcze muszę się podszkolić w szybkim budowaniu potężnych zamków. Może w jakiejś innej grze uda mi się przejść to wyzwanie. Jakieś pomysły, gdzie mógłbym to zrobić? Ja mogę dać wam pomysł na obejrzenie mojego ostatniego filmu, gdzie budowałem miasto, które musiało przetrwać wszystkie katastrofy. Tam potworów nie było. No prawie. Trzymajcie się!